Jest czwartek, nie, piątek, 19 czerwca, godzina 16:43. Ja sobie tutaj jestem i teraz nagrywam filmik i chciałem jeszcze się zwrócić bezpośrednio do jakiegoś użytkownika z czatu Live Sports. Nie wiem do kogo, nie mam pomysłu, ale no nie wiem do kogo. Nie wiem, może do Fiolka, bo to kurwa jest jebany śmieć. Też nic do niego nie mam, szkoda mi go trochę. No ale widać, że to jest cwaniaczek taki cwaniaczek, bo kurwa dostaje kasę, wtapia ją w buka i ciągle wkleja te same ikonki na czasie. Leci tam, no takim średnio leci tam, co jest ta mordka taka, ta morda taka wkurwiona, czerwona, drząca się <laughs> i kurwa, później to żółte, tam takie wkurwione, no i tam te odpowiednie ikonki wkleja. I co, wtapia w buka, no siedzi tam na czacie i kurwa pisze tylko o tym chuju, to samo ciągle pisze ten człowiek, już nudne trochę to. Nie wiem, a w ogóle ten, tak myślę, żeby z tego kurwa zjebanego czata nie odejść, ale chuj, siedzę tam jeszcze. Może sobie siedział, bo w sumie nie mam co na tym internecie robić. A kurwa jakieś ciekawe książki sobie będę musiał chyba wypożyczyć i czytać. I się czymś zająć, bo kurwa na czacie zjebany to też tak szkoda i nudno, czas kurwa płynie i chuj z tego jest. A teraz jeszcze tak. No kto tam dzisiaj może, jak przyjdę do domu, włączę neta, włączę czat Live Sports i kto tam może siedzieć? Deutsch, o Jagafan, Jagafan, ty kurwa cwelu pierdolony. Na Pinkowiczu też kurwa lubisz się ponapinać chuju, nie? Jak to tam, Ziomalek, kurwa, Szczyna, zwana pseudonim, ale teraz się nie obrażaj o to, chłopie, jak będziesz ten filmik oglądał, bo no tak, nie wiem, tak jakoś mówię, tak do ciebie taka łatka tam przylgnęła, nie, na czasie. No widzisz, kurwa, chłopie, mówię tutaj po polsku, no nie chce mi się już mówić po niemiecku, chociaż może coś zaraz nagram jakiś filmik w języku Wielkiej Rzeszy. Ja przyjdę do, no i kto tam jeszcze może siedzieć? Gwiazda na pewno, ten No Life, Klose, no i kto? Wiolek ma pewnie, może Marcin 1985, chociaż go nie widziałem tego śmiecia migrackiego dawno. Archie też. I kto jeszcze? Deutsch, nie wiem czy mówiłem. I chuj, tyle chyba. Dobra, ja tam jeszcze poszedłem tam dalej, ale ten chuj tam poszedł, nie wiem, zobaczę, może sam pójdę dalej. Jeszcze sobie kręcę filmiki. Trochę mi odpierdala, ale już lepiej czuję. I co, a teraz jeszcze na koniec chciałem taki okrzyk wikingów wznieść, okrzyk, który by mnie zmotywował do pójścia tam dalej. Także teraz uwaga, ten okrzyk wikingów.